Miejsce pełne rozmaitości ślubnych, tak najlepiej określić nasze targi ślubne. A jak było w Łodzi? Zobaczcie sami.
Jest bardzo dużo fajnych wystawców, myślę, że na sto procent coś znajdziemy.
Dużo ludzi ją wizualnie kojarzy, jakbyśmy tam sprzedawali kawę, ale nie, nie. Tam kawy nie sprzedajemy, tam robimy zdjęcia. Pozdrawiamy, cześć, na razie!
Bardzo modnym trendem są suknie brokatowe, błyszczące, wszelkie jakieś koronki, które posiadają bardzo bogate zdobienia.
Jesteśmy pracownią krawiecką z Łodzi. Dzisiaj opowiemy Wam o całej usłudze, jak wygląda taki proces, ile czasu potrzeba na uszycie garnituru. Myślę, że każdy mężczyzna chociaż raz w życiu powinien przeżyć taką przygodę.
Bardzo dziękujemy za Waszą obecność i zapraszamy już za tydzień do Wrocławia. Tam kolejna edycja naszych targów ślubnych.